Witamy wszystkich. Przed Wami program Najlepsze powtórki tygodnia. W tym odcinku zobaczycie najbardziej przebiegły czołg E100, stratega z T-43 i rozpaczliwą obronę Enska. No to jazda! Na tytuł Obrońca Tygodnia zasłużył tym razem gracz o niku Kapitan Kiełbasa z IS-2. Już od początku walki nie ociągał się i kierował na lewą flankę, by walczyć w mieście. Wyszło mu to nawet nieźle. W ciągu 3 minut walki zdobył 5 fragów i zadał niemal 3000 uszkodzeń. Tylko sojusznikom po prawej stronie nie idzie za dobrze. Wynik już 7-9. Minimapa pokazuje coś dziwnego. Zupełnie jakby drużyny zamieniły się bazami. Ale przeciwnicy byli nieco sprytniejsi i już działali na nerwy czerwonym paskiem. Nasz bohater starał się ze wszystkich sił chronić zielony okrąg. Nawet ostrzał artyleryjski nie odwiódł go od zaplanowanego zniszczenia zuchwałego Su-152. 8 fragów! I od razu Su-100 z tyłu. Nie pozwalają złapać tchu. Dobrze, że chociaż reakcja i celność są niezawodne. Gdzieś w oddali w pojedynku z działem samobieżnym poległ ostatni sojusznik. Dalej trzeba radzić sobie samodzielnie. Całkiem niedaleko widać naprzykrzające się M44. Precyzyjny strzał i działo samobieżne już nikogo nie niepokoi. GW Panther nie przegapił swojej szansy i pozostawił naszemu bohaterowi jedynie 148 punktów wytrzymałości. Teraz każdy błąd może mieć tragiczne skutki. Niemieckie działo samobieżne szybko się zjawiło, ale niewygodnie i niebezpiecznie było pędzić za nim, więc IS-2 nie wyprzedzał biegu wydarzeń. I dobrze zrobił. Su-100 tuż tuż, a w pogoni za GWP nikt nie kryłby tyłów. Po wielu manewrach nasz bohater nareszcie znalazł dobry kąt. Strzał! Ech, prawie się udało. Riposta była niecelna, ale i tak zdenerwowała. Po przeładunku Panther już nie jest niebezpieczny. Sprytna wymiana ognia i 11 fragów. Ale nie wolno spoczywać na laurach. Su-100 już przejmuje bazę, a IS-2, delikatnie mówiąc, nie jest najszybszym i szybkostrzelnym czołgiem. O wyniku walki zadecyduje jeden jedyny strzał. Czerwony pasek minął 70, wejście w okręg, podświetlenie, strzał jest! I do tego uszkodził silnik. Drugie trafienie zakończyło walkę. Zwycięstwo! Za niewiarygodną skuteczność, przemyślane manewry i mądrą obronę bazy gracz Kapitan Kiełbasa otrzymuje tytuł Obrońcy Tygodnia i zwycięskie złoto. Znakomicie rozegrane. Stalową ścianą tego tygodnia został gracz Marcin 999098 z E100. Czołg ciężki w Ensku ma prostą drogę do miasta, dlatego też nasz bohater tam się kieruje. Centralny placek zdążyli zająć bardziej mobilni przeciwnicy, dlatego niemiecki czołg postanowił go objechać.
Wyszło świetnie. Szkoda tylko, że sojusznicy na drugiej flance poradzili sobie znacznie gorzej. Wynik 4-9. Teraz nasz bohater z resztą drużyny został otoczony. Zwinne wrogie czołgi średnie i lekkie zbliżały się z każdej strony. E100 ledwo nadążał z obrotem. Przeciwnicy powinni zdobywać bazę. Ale chciwi oponenci nie poradzili sobie i uznali, że w sześciu na pewno bez problemu pokonają trzy mało ruchliwe cele. Sojusznicze działa strzelały do ostatniego. Isu na koniec dobrał się do Centuriona i nasz bohater został sam. Celny strzał zmiótł mini Batchata z powierzchni Enska, ale chciwi Francuzi kontynuowali natarcie. Jednemu zerwali gąsienicę. Drugi poległ w ogniu. Na środku został tylko Leopard. I wydaje się, że już po stokroć pożałował, że nie zdecydował się na bazę. Starcie Niemców zakończyło się sukcesem czołgu ciężkiego, ale wytrzymałości zostało jak na lekarstwo. Teraz lepiej nie zadzierać z artylerią. Poszukiwania nie zakończyły się sukcesem i E100 zaczął zdobywać bazę niemal jednocześnie z przeciwnikiem. 4 punkty to zbyt mała różnica. Walka zakończy się niczym. I jeszcze istnieje ryzyko przypadkowego dostania pociskiem odłamkowo burzącym. Dlatego też nasz bohater zdecydował się na desperacki blef. Wyjechał z okręgu. Udało mu się nawet podświetlić działo samobieżne, ale nie strzelił. Podstęp i tak się sprawdził. Działo samobieżne czym tchu pognało na flankę, a E100 po prostu wrócił do okręgu. Zanim Lorry zdał sobie sprawę, że wystrychnięto go na dudka, zielony pasek zapełnił się niemal w 1/4. Artyleria w rozpaczy strzela na oślep. Uff! Ostrzał nie przerwał zdobycia bazy. Maszyna zwyciężyła. Marcin 999098 wygrywa nie tylko podczas wymiany ognia. Okazał się sprytniejszy niż przeciwnicy. Za zadziwiającą wytrwałość i umiejętność walki do końca nasz bohater zdobywa tytuł Stalowej Ściany tego tygodnia oraz złoto. Gratulujemy! Tytuł Wojownika Tygodnia tym razem otrzymuje gracz Patryk Nie ma Skilla z T-43. Los rzucił go na mapę Klasztor i na sam dół listy przeciwko dziewiątkom. Ale to nie powód, by się poddawać, po prostu należy działać ostrożnie i rozważnie. Tak więc nasz bohater postanowił pojechać do centrum, ale nie wychylać się za bardzo. Przodu IS-3 nie da się uszkodzić, dlatego czołg średni zmienił pozycję i znalazł się bezpośrednio przed wrogim IS. Czołg ciężki penetrował z wysokości, a ostrożne manewry dały pierwszego fraga. W tyle znalazł się T-26E4. Twardy orzech do zgryzienia, ale skoordynowana praca z plutonowym nie dała szansy Super Pershingowi. A oto i znajomy IS-3.
Tym razem zabrnął za daleko i został ukarany za nieuwagę. Po kilku nieudanych próbach T-43 udało się wspiąć na wzgórze i zajechać od tyłu grupę wrogich czołgów ciężkich. A MX zupełnie nie spodziewał się gości z tyłu. Drugi frag. Ten sam los spotkał IS-6. T-29 w pełnej gotowości popędził hen z bazy. Niespodzianka! I oto bezpośrednia wymiana ognia z KW-13 nie dojdzie do skutku. Trzeba go objechać. Udało się. Na otwartym polu nic po wieży. T-43 zerwał gąsienicę przeciwnikowi i z zimną krwią pozbawił go szansy na ratunek. Ostatni pojedynek w tej walce z Jagdtigerem. Znalezienie niszczyciela czołgów nie było trudne. Ale co z nim teraz zrobić? Nasz bohater ma pomysł. Po podświetleniu pokazał, że pójdzie z prawej strony, ale szybko zawrócił i pognał do tyłu. Udało się. Mimo wszystko trzeba będzie przyjąć jeden strzał. Uff, ocalał. Teraz najważniejsze to nie stracić przewagi i żeby wystarczyło pocisków. 5 pocisków odłamkowo burzących na 100 wytrzymałości. Haniebne pudło! Uda się? Jest! Szósty frag! T-43 zadał 5000 uszkodzeń i zdobył 6 fragów. Podczas całej walki działał rozsądnie. Mistrzowsko manewrował i wybierał pozycję. Nie każdy może osiągnąć taki wynik w walce czołgiem średnim 7. poziomu z dziewiątkami. Dlatego też Patryk Nie ma Skilla zdobywa tytuł Wojownika Tygodnia. W nagrodę chwała i złoto. Gratulujemy! I to już wszystko. Dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i nie przegapcie nowych odcinków. A my z niecierpliwością czekamy na wasze powtórki i opinie o programie. Dziękujemy.